Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Mercedesa C63 AMG z 2008 roku. Jak widzimy, jest tutaj zamontowana znana konstrukcja firmy AMG. Jest to silnik o pojemności 6,2 litra V8 o mocy, akurat w tym przypadku jest to 457 koni. Jest tutaj specjalnie ograniczona. I tak, spalanie benzyny w takim wielkim silniku jest duże. Tutaj oscyluje w granicach 24 litrów na 100 km. Dlatego została tutaj zamontowana instalacja LPG, która spowoduje spalanie gazu, który jest o połowę tańszy, do 27 litrów na każde 100 km. Czyli już mamy na każdym 1000 km oszczędność blisko 550 zł. Jest to bardzo duża suma. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 1170 zł, na LPG już tylko 620, więc porównanie jest, jak widać, duże. I tak, <clears throat> został tu zamontowany zestaw BRC. Tak, na pierwszym planie widzimy wtryskiwacze BRC żółte. Tu mamy dwa filtry fazy ciekłej. Tam poniżej pod wlotem powietrza mamy dwa filtry fazy lotnej. I tu są dwa reduktory Genius Max firmy BRC. Komputera benzynowego nie zobaczymy, jest on tutaj pod filtrem kabinowym przy komputerze benzyny. Jest komputer gazu zamontowany. <clears throat> Tak, przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik klient sobie zażyczył w popielniczce. No. Widzimy, jest ładnie schowany, nie przeszkadza w użytkowaniu. Teraz wlew. Wlew gazu mamy zamontowany w fabrycznym miejscu. Jest do tego przystosowana klapka. No. Jak widzimy, jest tu pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby użycia żadnych dokrętek. I teraz zbiornik. Zbiornik w aucie mamy zamontowany oczywiście w miejsce koła zapasowego. Oczywiście na koło zapasowe klient dostaje zawsze pokrowiec. I tak. W tym przypadku został zamontowany zbiornik 59-litrowy, co daje nam około 45 litrów gazu i zasięg blisko 200 km. Niby niewiele, ale apetyt auta jest bardzo duży, <clears throat> więc tutaj nie ma jakiegoś możliwości zamontowania większego zbiorniczka, a miała być też nadal zachowana funkcjonalność bagażnika. A ten zbiornik jako jeden z nielicznych doskonale pasuje. I tak, podsumowując, cena zestawu, czyli instalacji BRC Second Plug and Drive w tym konkretnym aucie jest to koszt 6450 zł i zwrot następuje po około 11 700 km. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.